Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dziś tak trochę ogólnie opowiem o płoszycy. Opowiem też o jej cechach budowy i ogólnie opowiem o niej trochę więcej. W poprzednim odcinku opowiadałem, w jakim siedlisku żyje. No to zaczynajmy. Tutaj jest moja domowa hodowla płoszycy szarej. Tutaj mamy mam tutaj taką roślinkę posadzoną. No i co? Płoszyca to jest gatunek owada, który jest drapieżny. Łapie swoje ofiary w takie szczypce, które wyglądają trochę jak u modliszki. Oddycha powietrzem atmosferycznym, czyli takim jak my oddychamy. A to przystosowanie jest dlatego, żeby mogła ta płoszyca żyć w jakichś niedotlenionych wodach. I do tego oddychania służy jej właśnie taka rurka, którą ma na końcu odwłoka. Płoszyca oczywiście ma odnóża, którymi dość dobrze pływa. Płoszyce dość dobrze umieją pływać. A teraz zobaczmy jej budowę na takim schemacie. Płoszyca szara. Tutaj pierwsze co to mamy rurkę do oddychania, którą płoszyca pobiera powietrze z atmosfery. Mamy tutaj też odnóża. Tutaj są odnóża, którymi płoszyca pływa i się ogólnie porusza zwykle po dnie. Potem mamy odnóża chwytne. Tymi odnóżami płoszyca chwyta ofiarę. No i tutaj mamy też kujkę. Kujką płoszyca przebija ciało ofiary, wstrzykuje tam enzymy trawienne, które rozpuszczają tą ofiarę, a potem to wszystko ładnie wysysa. Czyli robi to podobnie jak robi to pływak żółtobrzeżek, czy też pająki. Pająki właśnie tak robią. No i nasza płoszyca robi tak samo. Więc płoszyca nie zjada tych owadów w całości. Zawsze ten owad jakby zostaje. Zostaje zjedzony od środka. Tutaj właśnie widzicie moją płoszycę, która została nakarmiona konikiem polnym. Ona trzyma sobie tego konika polnego i zaczęła już go powoli trawić i jak, że tak powiem, wysysać. Jak widzicie, tutaj trzyma te odnóża łowne. Trzyma tego konika polnego. Tutaj ma tą rurkę właśnie do oddychania. No i odnóża. Odnóżami bardzo sprawnie też pływa. Ale płoszyca zwykle nie porusza się pływając w wodzie. Tylko płoszyca zwykle porusza się po prostu chodząc po dnie. Gdzie występuje płoszyca? Powiem tylko pokrótce, bo ten temat poruszyłem w poprzednim filmie. Występuje ona zwykle w rzekach, zbiornikach wodnych i strumieniach.
Płoszyca szara, jak sami widzicie, bo tak się nazywa ten robaczek, żyje w wodzie i upodabnia się albo do jakiegoś liścia, bo jak widzicie jest taka szara, więc albo upodabnia się do jakiegoś liścia, albo upodabnia się do jakiegoś kamienia, może też się czasem przysypywać piaskiem, czasem nawet może udawać jakieś źdźbło, jakiś listek trawy, ale mi przypomina płoszyca listek drzewa. Mam nadzieję, że my tutaj spostrzegliście, bo ona się nawet tutaj u mnie w terrarium, w akwarium idealnie wtapia w tło kamieni. Teraz widzieliście, jak ona sobie poprawiała swoją ofiarę właśnie tym odnóżem łownym. O, teraz też sobie poprawia tą ofiarę, trzyma. Jak widzicie, płoszyca dość dobrze używa tychże odnóż. No i jest też bardzo sprawnym łowcą. Ciekawym przystosowaniem też do życia w środowisku wodnym jest ta właśnie rurka, którą teraz tutaj widzicie. Tą rurką płoszyca pobiera tlen z atmosfery, tak jak już mówiłem. Jest to jej potrzebne do tego, że jakby pobierała tlen z wody normalnie, to nie mogłaby zasiedlać tak wielu środowisk, jak właśnie z tą rurką. Dlaczego się tak dzieje? Już tłumaczę. Dzieje się to z jednej prostej przyczyny. Po prostu płoszyca żyje nieraz w bardzo zanieczyszczonych stawach, gdzie nie ma po prostu praktycznie w ogóle powietrza w wodzie. Ale te płoszyce mało to, że tak powiem, obchodzi, no bo ma tą rurkę i sobie pobiera powietrze tak jak my, czy z atmosfery. To by było chyba na tyle z budowy ciała płoszycy. Teraz trochę o jej zwyczajach. Zwyczaje płoszycy. Płoszyca nie goni swoich ofiar zwykle, jak na nie poluje. Płoszyca zwykle siedzi sobie w ukryciu, po to jest też jej potrzebny oczywiście kamuflaż. I kiedy ofiara podpłynie, chwyta ją szczypcami. Te szczypce przypominają jak szczypce u modliszki albo jak u jakiegoś skorpiona i zaczyna ją zjadać po prostu. Może polować na jakieś małe robaczki, bardzo smakują jej też dżdżownice, ale też różnego rodzaju małe rybki oraz kijanki. Kijanki też często padają jej łupem. Płoszyca dla wielu ludzi wygląda trochę przerażająco, ale dla człowieka nie stanowi żadnego, nawet najmniejszego zagrożenia. No, ja nieraz taką płoszycę trzymałem na rękach i nic mi absolutnie nie zrobiła. Na dziś to już by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych filmach.